Faktycznie.
Ej, halo! Dziadek! Kurwa, Inea!
O nie!
Nie gadaj.
O kurcze.
Przecież mówię wam, że zaraz wracam. Jak tak, tak mnie słuchacie, to info też będzie
No.
Jak?
niezłe.
Kurwa!
No co? O co się chodzi? No spokojnie, no przecież, no przecież bijam, o co chodzi?
Ja nie wiem. No.
A jesteś? Wbijasz?
No tak.
Dobra.
A czemu, czemu wy zaczęliście beze mnie?
Dobra, to jest tylko i wyłącznie ten. Nożówka. Mnie nie pytaj.
Żydek nie rób siary? Dobra, no to wpierdolę, dobra, wpierdolam dziesięć
Dobra.
No.
subów, dobra, wpierdolam dziesięć
No i nie
Dobra,
subów, dzięki.
wpierdalasz, tylko wygrywasz, jazda,
jazda, kurwa!
No i
fokus.
Gramy!
zajebiście, ta wygrywam, kurwa.
Chuj w tę kategorię, widzowie, niech bana dostanę, wyjebane mam.
Pierdolę bany śmieć.
Dobra, gdzie...
Stack B, dajecie, jak gamblujemy osoby, to go też wszyscy na B, mówię wam.
Tak B?
Wszyscy B.
Nie, no nie, no nie, ej, ej, ej.
Dobra.
Chodź, overpow.
Ja pier...
Głupie to w chuj, ale dobra.
No.
Ale bez biegania tutaj.
Jest u mnie... Kurwa, dostałem.
Kto tutaj?
Ale w laki banie weszły mu.
Kto wszedł
Uuu.
Ja pierdolę.
tutaj, no?
To gamble stack się udał.
No, w chuj.
Biorąc pod uwagę, że z Wysocki cztery kile.
Ale nie możemy, nie możemy ten, nie możemy...
Wysoki czterech zero.
Nie możemy, nie możemy się ruszać, nie możemy się ruszać.
Zajebiście. Spokojnie, mental, mental, mental. No chuj, to dopiero start.
A co?
Eko.
No, to jedna moje, na moje A w końcu. Dobra, wjechali na A we dwójkę.
W domku jest.
No i teraz gramy, git.
Mhm. Jeden na A.
Dobra, chyba trzeba iść do overa, mają pakę.
O kurde, jest nam idzie blisko, uważaj, over.
Dobra, dwóch. Ja mam pakę, ja mam pakę.
Słyszeć.
Las B.
Na, na A.
Leży.
Nice.
Nice.
Aj.
Na jeden.
Kurwa. Wjechał na A.
Jeszcze jeden na plancie, na B.
Macie nożyczki oboje.
Save, no.
Jest po prawej bardzo, na samym końcu.
Na samym końcu do prawej.
Ale to już chyba save'ować, nie?
Z nożyczkami jak chcesz.
Ja bym zjebał.
Dobra, nice try.
Nice, zajebiście.
Na bagietę mogłeś próbować w sumie.
Nie, git jest tak. Ale przeskanował ładnie.
Ola.
Nice, Olu.
E, od, od, od pleców, od pleców, od B, od B, od B, od B!
Od B ostatni.
Full H P!
Ja jestem obita bardzo.
To nie wychylaj go.
Kurde, je.
Nice, kurwa!
Nice,
Nice!
Jest, pięknie, Sleju.
zajebiście.
Zajebiście, Adi!
Biegną ma w chuj!
Pięknie.
Wszedł, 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 wszedł! Weź na!
O kurwa!
Kurwa, z barety!
Pierdolony puchara nie mokry. No, pięć razy mnie zajebał.
Ale jak mu siada ta bareta, la- lakersko. Nice. Nice, kurwa, znowu.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden gdzieś.
A bufy weź, dobrze. Dobrze, Adi.
Dobra, sprawdzam, czy nie ma go na midzie.
Dostał Remek, on może świrować.
Kurde, jest, idzie, obity.
Wally.
Dobra. Trzeba smoke to rzucę. Czy nie? Patrzysz, nie?
Patrzę.
Patrzy, patrzy.
Nice.
Nice.
Nice, kurwa. Snajper.
Dwa. Nie, przejdź, przejdź.
Nie no, suchar, ty kurwa gnoju.
Dobrze.
Kurwa.
Nice, dobra, próba.
Granaty, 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 granaty kupujmy.
Mm.
Mhm.
Smoku, smokujmy.
Kurwa. Podskoczyłem.
Ja pierdolę!
A chuj do dupy.
Pff. W biegu. W biegu bani mi wyjebał.
Kurde, jest.
Tak. To nie było tam nikogo. Jest coś jeszcze?
Serio jest na sajcie.
Wiem, wiem, wiem.
Ortiz, jest ktoś jeszcze tutaj? Bo bym wziął broń.
Nie wiem, widziałem tylko Remę.
Mid jeden.
Widziałem tylko Remę.
O kurde, a to gnój.
Kurwa! Jest na, jest na donacie. Na donacie jest chłop.
Dobra. Spokojnie, jest tylko osiem cztery.
Do odrobienia.
Chyba szybka gierka, co teraz jakoś? Czy nie?
Aha.
Może...
Ty gdzie?
No nie, możemy kontakt A zagrać, shift. Rozlejemy się jak kiedyś graliśmy ostatnio.
Dobra, na kontakt, no.
Go, go, go.
Kurwa, ale po fiucie.
Kurde. Ale...
Ściana mi jest.
Kurwa, już obiegówkę ktoś zrobił.
Kurwa mać.
Ja. W ogóle ta jebana bareta, ja pierdolę.
Ale was wyjebali tam, ale to.
Chuj, po prostu w- uwaga.
Go, go, go.
Plecy macie robione.
Żółty, żółty plecy robi.
Plecy.
Kurwa! Przybudówka. Tam po lewej masz.
Gra.
Ale kasa chociaż będzie.
Ty, dobra, nice.
Nice.
No bym kurwa środek wyszedł.
Oho. Donat albo mit.
I z A może być ziomek. Po prostu możecie przebiec na B, przebiec na B.
Był na, był na A, był na A sto procent.
Kurwa. Ja pierdolę!
jedenasty raz. Czy to
Nice.
Jak, ale jak, jak to w głowę nie siadło, to ja kurwa nie mam
nie siadło? Ej! Nie wiem,
No.
pojęcia, no.
nie wiem, nie wiem. Jakby to samo pomyślałem, że jak to kurwa nie siadło.
Jeden plecy, jeden plecy. Jeden od pleców. Ale...
Dobra, nie, nie blokujmy się znowu.
No to kurwa, no to, to sprawdzę.
Leży.
Zajebiście.
Xayoo! Minąłeś go!
Nice, nice.
<laughs>
Oni teraz mają bronię, nie? Uwaga.
W domku obity bardzo mocno.
Kurde, od tyłu! Jeden poszedł z
Ten na, na B jest w chuj obity, nie wiem jak nie padł. Kładę. Zasmokuję C T, A C zero i... To jest ten, co był obity.
Nice. Ostatni z cave'a może wyjść.
O kurwa, żeśmy się zgrali.
O kurwa.
Jest O C T, O C T!
Wyszedł!
Flashuję drugą stronę.
Uważaj!
O kurwa.
Obity!
Ja pierdolę,
Kurwa!
Ja pierdolę.
nie!
To kto ten flash rzucił?
Ja zakurwiłem flasha. Czy osi o, oślepiłem cię?
A, kurwa.
Oślepiłem cię, kurwa?
A, oślepiłeś mnie.
Ja pierdolę.
Fine, fine, fine.
Jest do prawej, jest do prawej. Nie no chuj.
No, my bad. My bad, my bad. Zjarany jest. Awka, awka. Nice, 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 go.
Nice.
A słuchaj się, nie.
Aj.
Ty, a to ja z Lukim tak. <laughs>
Ej, kurwa, to jeszcze trwa!
<laughs>
No.
Ta, ta, nie, nie, nie wyrzucę broni, nie wyrzucę, nie wyrzucę, nie wyrzucę.
<laughs> No ja wyjebałem bronię.
Ale to się okiwał.
Nie po tej stronie, nie po tej stronie, kolego.
<laughs>
Flashuję ci tam sobie, flashuję, zamknij oczy.
Jest tam. Yy, plecy, plecy jeszcze jeden.
Dobra.
W sensie tam.
Ortiz, odwróć się, kurwa!
Kurwa, plec!
O kurde.
Ja pierdolę, co?
No.
No ja pierdolę!
Ej, co zajebał.
Mokry suchar. Ejsa zajebał, nie?
Wiem, że sobie na plecy, kurwa.
No.
A to nie, nie, nie był tylko mokry suar, no.
No.
Ortiz miał najbliżej kąt, kurwa, no.
No kurwa, najbliżej komentarz, zobacz, będziemy szukać kozakowski, tak?
Dobra, panowie, no chuj, no stało się. Pierwsza mapa, teraz dwa jeden.
Co pisze, że kurwa brawo dziadek, tak mnie to wkurwia, nie? Ja pierdolę!
Go
Na chill.
No najbliżej miał, no kurwa, on był plecami odwrócony do chłopa, którego
next, dobrze było. Szczególnie, że mieliśmy zły początek.
Prawie jak pierwszy.
zginął.
Dobra, connect with anti-cheat.
Teraz będziemy znali mapę, którą lepiej znamy. Będzie okej, będzie.
Jak, ta, jak teraz wejść jeszcze raz?
Hit, kurwa.
Trzeba...
Nie wiem, jak wejść jeszcze raz.
Wychodzisz i wchodzisz.
Nie mogę, no!
Connect.
Kurwa, ten flash zajebany.
A nie.
Fajnie, wyjebany.
Na środek idziemy tu jakoś?
<laughs> Tak, go.
Czekajcie, czekaj, Ortiz, jesteś bardzo do przodu.
Już, już tam jestem.
No.
Dobra, tego po, po prawej dawać gnoja.
Ja po prawej, po prawej.
Z lewego go.
Leży.
Dobra, zajebiście Ortiz.
Dobra. Uważajcie, bo jeden może nam na plecy wskoczyć. Idzie.
Od pleców dwóch.
Dojeżdżam.
I co, cofka na tego.
Tego, tego na, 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 na mizie, na mizie gnoja.
Znowu ten suchar.
Aj kurwa, tych nożówek w ogóle nie umiemy. E!
Plecy masz? O.
Dobra.
Jeden na jeden. <laughs> No co on odpierdala, kurwa.
No nie, no Remo.
<laughs>
Bunny Hilla poszedł.
Został Remigiusz kontra Remigiusz, nie?
Niech lepszy Remigiusz wygra.
Dobra, go plant. Go plant.
Asasyna mu zrobi.
Nie no kurwa, no.
<laughs>
No dawaj, nie bój się, dasz radę wskoczyć.
No nie no, no nie, bez jajec, bez jajec. Jestem na hita, nie?
<laughs> Kolana złamał.
On też, on też, złamał kolano.
A ktoś, ktoś mu hita jebnął, czy nie?
Chyba nie wiem.
Pewnie tak, no.
<laughs> No kurwa, co on robi?
O kurwa, ale
A!
O kurde.
zjebał.
Ej, dobre to
Nie wiem.
Never mind.
było.
Nic się nie dzieje. Git, git, git.
Wzięli nas. Go, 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 go!
Leży.
Leży, leży.
Chodź, chodźcie. Ty, plecy.
Kurde, z tyłu.
Co on, co on kurwa strzela?
No kurwa!
O kurde.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Jeden jest przy...
Plant, plant, plant.
Od lewej będzie szedł do was. Od B.
Jest, jest! Kurwa jebana!
E, je, e, jeszcze
Nice.
Od prawej, na szorcie.
jednego stamtąd. O kurwa.
Naj.
Info! Dobra, i teraz tak, no, musimy kurwa zagrać jakoś, no, z głową.
A kaczem nam idzie.
Nice.
Leży Luki.
Nice.
Możemy broń podnieść, możemy broń podnieść. Podnosimy tę broń? Dobra, nieważne. Nice, nice, nice.
Leży drugi. I zgin.
Plantuję.
Ej, jest!
Jest! Po lewej.
Kurwa! Obity.
Dobra.
Sorry, zjebałem, zjebałem, mogłem go zabić.
Banan jeden na pewno. Może na dwóch.
Wjeżdża na sajda. Od banana.
Od banana, no. Nice.
Wszedł.
Kurde, chyba mi się skończy.
Do prawej uciekł.
Coś dostał.
Do prawej uciekł.
Dobra, no.
Nice.
Kurwa.
Nice!
Ale.
Bierzemkę, bierzemkę.
Pięknie.
Nice. Szybka bania, szybka bania.
Fajna bania.
Ta.
Ale pizda.
Od pleców mi. Nice.
Chuj w tę grę, jebany. Znowu suchar. Suchar po lewo.
Gdzie latka? X ma, X ma broń, poczekajmy.
Jebana gra! Na midzie z aukiem. Coś opity. Raszują was na, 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 na blisko.
Nice.
Jest, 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 jest. Dobra.
Idę za tą, Jezu. Leży.
Kładź.
Plantuję, plantuję.
Z C T mogą przyjść. Mimo.
Ładny rush, Olu, ładny rush.
Dziękuję. Tylko że ja kewlara nie mam.
Ja też.
On a, od banana pójdzie jeden.
A banan.
Ja
Oj,
Ale lag.
pierdolę,
oj, oj.
Ale nie, nie, tej broni to ciężko.
przepraszam.
Dobra, jest okej.
Nice!
Dobra, nice.
Dobra.
Nice, dobrze.
Kurwa.
Ale to ogólnie
O boy.
Ale spoko, z tej broni...
tam jest...
Jakby nie patrzeć, Ola Klacz.
Tak, Ola tak.
Je, jest git, jest git. Kurwa, gdzie mnie zasmokowałem?
Biegnie long ktoś, słyszę.
Ja pierdolę, balkon.
Balkon, balkon! Jeden balkon, drugi nie wiem.
Ta.
Balkon i long, patrz longa, Olu. Patrz mi longa.
Ta.
Dobra.
Nice. Shit.
Plecy! Znowu jest jeden short.
Aj.
Kurwa, no suchar!
Ej, to jest jeszcze jeden, Rocky Steve, kurwa! Ej, masz go! Nice, weź się bombę.
Masz go, X N, nice. Paka, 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 X N.
Kurwa mać, no. Nawet nie tego zabiliśmy przecież. To trzeba mówić takie rzeczy.
Dobra, dawaj, Bartek.
E, Biblio.
Ale my nobami jesteśmy.
Jest, o kurde, dostałam. O, shit.
Dobra, plantuję.
Obiega nas, odkładaj.
Patrz shorta, Olu, patrz shorta, podmienił broń!
O, orta, czola.
Podmienił broń, Olu!
Kurde, no.
O nie!
Bartek!
Ja go... Co Bartek? Mówiłem, patrz shorta!
Cicho, bądź. Cicho.
Kurwa, halo, ja tu gram.
Co kurwa,
Kurwa!
Wow!
slay!
O!
Pięknie!
Jezus!
Ja pierdolę, ty. Movement kobry, kurwa, git.
Pięknie.
Chyba skraca?
Patrzę longa na...
Yy, i...
Ja go pikowałem z tobą.
Podejdź over do mnie.
Do prawej masz overa jeden.
Nice.
Dobra.
Bioraka.
No. We dwóch. Nie wiem, gdzie on tu jest. Tu. Ja rozbrajam.
Ja mam... Dobra.
Pójdzie.
Nice.
Oj.
Nice.
Ładnie, kurwa, ale zgronie, panowie.
Pięknie.
Pięknie zagraliście. Leży. Aparty u mnie.
I, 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 okej. Ja patrzę, ja, ja patrzę boiler.
Ostatni.
Ej. Biegnij do nich.
Idę, idę. Na shifcie biegnę. Macie pakę dalej?
Coś.
Boiler.
Je, je, jest tam gdzieś.
Ta. A przez aparty biegnie.
Nice, super.
Mam go.
Pięknie.
Dobra, gituwa, chuj. Za tobą!
Banan. I
Nice.
Nice, dawaj, dawaj.
szybko, może? Może? Nie.
Nie zdążę.
O.
Ja!
Pół sekundy.
zero i pół sekundy.
Ale ładna.
Kurwa, gdybym widział, gdzie jest bomba, zjebałem, bo pobiegłem do przodu.
Nice try. No.
Do lewej jest.
Nie macie pauzy?
Kurwa, chciałem cię obronić, akurat dwóch wychyliło.
Kurde. W apartach jest.
Ajajaj.
Wyjebało gierkę Sejowi.
Ta, wyjebał mu gierkę.
No.
Dobra, czekajcie, dajcie szansę Cloverowi.
Ale kurwa.
Gdzie ten koła, kurwa, wyjebało.
No, dobra, pauza, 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 pauza.
Tak, miałem szansę.
Pauza.
Dajcie pauzę.
Zajebiście, kurwa,
Unlucky,
No
fajna, kurwa,
unlucky.
jak może kurwa grę kompetencji wyjebać, no.
wypierdolka ekipki, nie?
Mm, kurde.
Leży kolejny.
Oj, obity w apartach ostatni.
Ostatni, ostatni aparty, ostatni
Awka,
A
aparty.
awka, awka, awka,
wupą.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt
awka, spokój. Zmieniło, zmieniło do K! Spoiler!
Kurwa, prawie! Wyszedł, wyszedł, wyszedł! Nice!
Nice!
Lubisz
Pięknie.
O to chodzi, o to chodzi.
jedenaście
Bardzo ładnie.
Pięknie.
Wszyscy za granaty na spawnie, widzowie.
Huu!
Pojebani.
Connect.
Obity konektor.
Głosowanie.
Na środku dwóch. A poszli.
Kurwa, w smoku <laughs> siedział jebany.
W smoku, w, yy, w oknie, w oknie w smoku.
A, dżungla.
Do lewej, Ola.
Do lewej, do lewej na sto procent.
Do lewej.
Wychyl.
O.
Wyskoczył z okna, uważaj.
Nam idzie, nam idzie.
Ej, no was dwóch jest, halo!
Na top midzie jest, na top midzie jest.
Kurde, nie wiedziałam.
Nice, kurwa, dobrze.
Nice.
To była giga ważna runda.
No.
No.
Je. O kurwa!
Kurwa.
Jak mnie to wkurwia, jak on tak szybko ten pałac gra. Trzeba go skrócić.
No.
Nice. Jeszcze jeden tam był, jeszcze Xayoo.
Środek może. Flashuję tutaj, a uważa. Zmieniam pozycję, zmieniam pozycję.
Ja czekam na B cały czas.
Pałac.
Chowaj się, chowaj, chowaj się, chowaj się.
O, ostatni pałac.
Ja patrzę pałac, patrzę pałac, spokojnie.
Dobra. Patrzysz, to ja patrzę rampę.
To ja patrzę mida.
Dobra. Okej, okay, patrz, ja patrzę rampę, patrzę rampę, patrzę rampę. A to jest riski w chuj.
Dobra, ja patrzę.
A można wejść.
On ma pakę?
Tak.
To pewnie to.
To skoczyć na B zamiast na mida?
Defa możemy iść razem.
To idę na B.
Czekaj, czekaj, razem, razem skoczymy.
O, dobra, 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 dobra.
Możesz siedzieć w kuchni.
Wyszedł, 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 leży.
Nice.
Zajebiście.
Nice.
Będą skakali do mnie. Mo może być kuchnia, kuchnia może być.
Nice.
A czy e, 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 he, ten. Heaven, kurwa.
Ale nie, tam już ze- zeskoczyli chyba tu raczej.
Drabinkowy short, coś takiego.
Tak, jest szansa.
A może być smoku też.
Może być samochód, może być w samochodzie. Dobra, sprawdzę samochód. O, pięknie.
Zajebiście.
Nice, nice, zajebiście.
Widziałeś, Ola? Trup.
Patrz, patrz.
Ej, zaparty.
Nie! Sorry!
Przepraszam. Kurwa, zmieniłem na granat akurat!
Ale rozdali.
Tego. Strasznego respa miałem, ale kurwa...
A, sorry, sorry.
Oho.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj!
Z Gale'a to ja sobie mogę.
Eee, przed rampą.
Przecież...
Dwóch środek.
Aha, sam zostałem.
No i teraz G G.
G G.
Chuj nie G G, kurwa, B O pięć było.
Ajajaj.
Ej, no, G G, G G.
Dobra, spierdalam.